Zadaliśmy Elblążanom pytanie, kto jest prezydentem Elbląga oraz z jakich mediów czerpią informacje na temat jego działalności. Oto kilka przykładowych odpowiedzi.
Oczywiście, pan Wróblewski.
Witold Wróblewski.
No, kto? Może to pan.
No dobrze.
Słucha.
Że Wróblewski.
Aktualnie jest pan Wróblewski, prawda?
Właśnie Też mi się dawało, że Wróblewski, dobrze.
Prezydentem miasta Elbląga niestety nie mogę powiedzieć, bo wróciłem dopiero po piętnastu latach z Anglii, więc ciężko mi to powiedzieć.
No to powinnaś wiedzieć. Ja nie jestem z Elbląga, ale wiem.
No to mów.
Słucham?
Tak, był, był Witold Wróblewski.
Ja pamiętałem. E, Wróblewski Ryszard. Pan Ryszard Wróblewski.
E, Witold Wróblewski.
Pan Witold Wróblewski.
Częściej oglądam chyba T V N i wiadomości, jeżeli chodzi o media, a tak to to...
A z naszych elbląskich?
Z naszych elbląskich to chyba Truso z tego, co czasami wpadnie.
E, internetowych naj, najwięcej. Elbląskich internetowych mediów.
Ogólnie to portal chyba elbląski.
Czytelne, są łatwe do znalezienia. Ja korzystam z portalu i Truso T V.
Swoje informacje z telewizji elbląskiej.
Z portali Tylko że my nie mieszkamy tutaj w Elblągu, tylko pochodzimy, więc to też jest tak, że nie jesteśmy na bieżąco.
internetowych, tak.
Dam e, internet, naszą elbląską gazetę, no i te informacje, e, <clears throat> co się dzieje w Elblągu w sensie e, co pan prezydent planuje, bo to jest najważniejsze, bo to, co zrobił, to już wiadomo, ale co pan prezydent planuje, no można by to bardziej w jakiś sposób eksponować, bo tak naprawdę to mi się wydaje, że przeciętny obywatel Elbląga nie bardzo wie, <clears throat> jakie są pana prezydenta plany na jakiś tam najbliższy, mniej lub bliski lub dalszy okres.
Internetu, głównie z internetu albo ze stron
Z portali tutaj naszych.
Albo z Urzędu Miejskiego.
Na portalu chyba szczególnie elbląskim.
To znaczy z jakich mediów pani czerpie wiadomości?
Przez internet, portal elbląski.
A teraz jeszcze jedno. Czy uważa pani, że właśnie w dobie takich mediów elektronicznych jest jeszcze potrzebna na przykład darmowa gazeta papierowa?
Kiedyś było w Elblągu taka, wiem, że jakiś tam Głos Elbląski czy dziennik taki darmowy był. No nie wiem, myślałam, że jeszcze jest.
Moim zdaniem tak, powrót do, powrót do tego papierowego, do tej, do tej papierowej, powiedzmy, rzeczywistości byłaby jak najbardziej adekwatna.
Jak
fajnie, fajnie coś wziąć w rękę i przeczytać.
Tak, to jest zupełnie inna forma, tak jak powrót do książek zaczyna być teraz modny, taki właśnie gazety też.
tak? Ja jestem za.
Ja również.
Czasem tak.
Dla starszych ludzi.
Tak, starsi ludzie czytają takie gazety. Młodsi już bardziej w internecie.
Chyba że ktoś nie uznaje internetu.
E, tak, jeszcze duży odsetek jest osób, którzy korzystają z gazet. E, są to między innymi osoby starsze, ale myślę, że te mass media jednak e, coraz bardziej są popularne, takie jak właśnie internet, strony internetowe, to wszystko jest łatwiejsze, dostępniejsze.
Wydaje mi się, że na przykład dla osób starszych, które nie znają się na elektronice, na pewno.
Też tak uważam.
Są na pewno bardzo przydatne.
Każdy z czegoś innego korzysta. Niektórzy korzystają właśnie z gazet, a niektórzy po prostu wchodzą na internet, na strony, korzystają po prostu ze stron internetowych, nie? Dlatego wydaje mi się, że no, gazety są potrzebne.